Dzisiaj jesteśmy na konferencji ECO Digital Forum 2024 i mówimy o cyfryzacji, o tym, jak możemy stosować technologie nowoczesne, na przykład sztuczną inteligencję w służbie ochrony środowiska. I tutaj biznes zna już te rozwiązania, bo to są rozwiązania chociażby poprawiające systemy logistyczne, systemy produkcyjne. Jest to robotyzacja, ale też z tym się wiążą pewne też zagrożenia, na przykład większe zużycie energii czy duża ilość danych. I tutaj potrzebne są ramy prawne do tego, żeby ten biznes dążył w kierunku gospodarki obiegu zamkniętego, a nie abyśmy utrzymywali to status quo, które obecnie jest, czyli gospodarkę liniową opartą na zasadzie wydobyj, zużyj i wyrzuć. Od tego musimy odejść i przejść na gospodarkę cyrkularną i temu między innymi służą nowoczesne technologie.
Regulacje generalnie jest to chyba największe wyzwanie dla biznesu, dla administracji, ale także dla klimatu, gdyż mamy ogrom regulacji, szczególnie unijnych, w zakresie odpowiednich wymagań, wymogów, obowiązków w zakresie ochrony środowiska i różnego rodzaju zasad klimatycznych, ale problem polega na tym, że po pierwsze mamy ogromny problem z efektywnością tych regulacji. To znaczy nie mamy narzędzi, które będą gwarantowały, że wszystkie podmioty na rynku równo respektują te regulacje. Nieefektywność kar, które nie trafiają tam, gdzie powinny. Mamy mnóstwo luk, które wykorzystują firmy z krajów trzecich, żeby obchodzić regulacje i obowiązki unijne. Przez to znowu gospodarka unijna jest mniej konkurencyjna, a klimat tylko pozornie jest chroniony regulacjami europejskimi.